Zobaczcie, kochani, jak tu pięknie. Jest dosyć mocno zachmurzone. Dzisiaj nie ma zbyt dużo słoneczka, ale mimo wszystko jest dosyć widocznie. Tu są wyciągi. Wyciągi narciarskie. Daj rączkę, Juniuś. Zobaczcie sobie, jak to ładnie wygląda dookoła.
Wow, pięknie!
Tam nie biegnie. Tak, pięknie. Zobaczcie. Ale super. Jej. Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Tam jest taka duża przepaść. Tam są jakieś stawy na dole. No. Ekstra. A wyjechaliśmy, bo tam na tej granicy między Polską a Słowacją są takie sklepiki i chcieliśmy kupić spirytusik, żeby zrobić sobie propolis. Taki zdrowy propolis. Ojejku, jak tam pięknie. Idę. Pomalutku, Haksiu, pomalutku, bo tam jest przepaść. Daj mi rączkę. Daj mi rączkę. Daj mi rączkę. Bo chcemy sobie zrobić propolisik na zdrowie, a do tego jest potrzebny oczywiście spirytus, jakiś alkohol. Ojejku, jak tam jest przepięknie. Zaraz wam tutaj zrobię może zbliżenie. Stop, stop. Oskar, stop.
I was hiking.
Jejku, stop, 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 stop. Hej, jesteśmy na Słowacji, zatrzymaliśmy się w Łysej Polanie tutaj. Teraz tak strasznie pada, że sobie nie pochodzimy. Musimy poczekać, aż przejdzie ulewa. No, tutaj są dookoła jakieś sklepy z alkoholami. To nasz główny cel, żeby kupić jakiś dobry spirytus do propolisu. No, ale zaraz Wam pokażę przez okno auta, jaki jest piękny widok. Także zostańcie ze mną. Także patrzcie, kochani, jak tu jest ładnie. Jakieś skały na górze. Dookoła jest tu przepięknie. Dzieci chcą lody. No będą lody. Zaraz jedziemy do restauracji.
Tak,
No. I tam, moi drodzy, są te sklepiki.
Look, Mommy. I got a big rock.
Tutaj to nie wiem, czy to jakiś hotel jest, czy co.
Big mommy pebble.
Ale tu dookoła. Czekajcie, kochani, tutaj wam pokażę jakaś
Rock.
O. Także tak. Hej, witajcie. Jestem teraz w miejscowości Gliczarów Górny. Zatrzymaliśmy się tutaj, bo tutaj mają w budkach bardzo dobre swojskie serki, łoscypki, które bardzo, bardzo lubimy. No i przy okazji pokażę Wam tutaj, jaki jest przepiękny widok. Jest po prostu przepiękny. Zaraz Wam pokażę, moi drodzy. Ale tych serków nakupowaliśmy. <clears throat> A w Słowacji kupiliśmy alkohole. Także Wam też pokażę. Oryginalne alkohole. Dobra, już Wam pokazuję. Patrzcie, moi drodzy, jak tu jest pięknie. Ojej, byczek. Uuu, ale jazda. No to muszę się ewakuować. Także, kochani, zobaczcie, jak tu jest pięknie. To jest kilka kilometrów od Bukowiny Tatrzańskiej. I tutaj jeszcze Wam pokażę z drugiej strony, moi drodzy. A momencik. Z drugiej strony, moi drodzy, jak pięknie. Jejku, jak chcę tu mieszkać, jak tu jest pięknie. Chcę mieć jeden domek w górach, a drugi nad morzem. Tam widać Tatry. Patrzcie, jak super. Dobra, idę Wam tutaj pokazać tą budkę z serami. Tutaj mamy serki. O, bunt to jest który serek?
Bunt jest na zamówienie, on jest taki większy.
Oscypek. A, aha, ale to jest wędzony.
Może być wędzony albo biały. On jest tak bardziej na słodko.
Mhm. Zobaczcie, żurawinka, syrop żurawinowy, wszystko własnej roboty. Pyszności. A tutaj są malinkowe czy pożyczkowe jakieś jest?
To też jest żurawinka, tylko to jest bardziej do mięs, taka bardziej na kwaśno.
Aha. A, super, super. No, to takie budeczki tutaj mają. No, także tak. Moi drodzy, jestem teraz no, w tym moim kompleksie, w którym się zatrzymaliśmy w Bukowinie Tatrzańskiej, na Olczańskim Wierchu. I apartamenta Wam już pokazywałam i dookoła Wam już pokazywałam, ale nie pokazywałam jeszcze Wam innych pomieszczeń, między innymi pomieszczenie takie, o, żeby sobie na przykład kawkę wypić gdzieś na dole, albo taka bawialnia dla dzieci jest bardzo fajna i zaraz Was oprowadzę, Wam to wszystko pokażę, także zostańcie ze mną. To się znajduje na dole. Tutaj są pierwsze drzwi, patrzcie. Tutaj jest stół do ping-ponga, także już Wam pokazuję. Tak jak powiedziałam, w pierwszym pomieszczeniu znajduje się no, ping-pong. Można sobie pograć w tenisa stołowego.
Tutaj jest taka sala konferencyjna też chyba na jakieś bankiety. Cały kompleks znajduje się na dole. Tutaj jest taka poczekalnia, można się zrelaksować przy kawce, herbatce. Bardzo wszystko ładnie urządzone na wysoki standard. Telewizor, duży telewizor. O, no i to, co lubią dzieci, to oczywiście piłkarzyki. Wszystko tak porządnie wykonane. Meble piękne, widoki przepiękne, superancko. No i tutaj to pomieszczenie to mnie już w ogóle rozwaliło. Muszę Wam powiedzieć, bilardzik. Uwielbiam grę w bilarda. <laughs> Od szczenięcych lat. Także dzisiaj na pewno sobie zrobimy kilka partyjek. No, można tutaj się kawki napić, czy nawet piweczka, co tam lubicie. <laughs> Wszystko jest tak przemyślane. Wszystko jest i dla rodziców, i dla dzieci. Tutaj jest toaleta, żeby nie trzeba było iść do apartamentu tam na górę, bo my mamy na samej górze apartament. Toaleta bardzo, bardzo ładnie urządzona. Wszystko porządnie wykonane. Tam dalej nie będę wchodziła. No i oczywiście ta bawialnia dla dzieci. Dzieciaki jak to zobaczyły, to po prostu zaniemówiły. Super, super, naprawdę to jest tak przemyślane. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, moi drodzy, bardzo. Polecam, gorąco polecam. Chodź tu, Oskarek. Tutaj jest fajna restauracja taka regionalna, Skalnica. Mieliśmy jechać do restauracji Ta Tradycja, ale są poblokowane drogi z dwóch stron, także z dzieciakami ciężko jest iść na pieszo. Także musieliśmy wybrać tym razem tą restaurację. Zobaczymy, wydaje się fajna. Też jest bardzo ładny widok. Tu jest troszeczkę tańsze jedzenie, w restauracjach jednak jest dużo drożej. Tu nie chodzi już o cenę, ale po prostu no, nie mieliśmy możliwości, żeby po prostu iść na pieszo. Blokują drogi, dlatego że tam robią drogi dookoła, także widoczki dookoła tej restauracji. Silence? Bardzo ładnie też jest, naprawdę bardzo, bardzo ładnie. No, takie piękne uroki. Takie piękne widoczki. Prawda, Oskarek? Super tu jest, prawda? Widzicie? Ale tu jest super. Pstrąg. Goloneczka.